A się czai. Skubany jaki jest ładny, no nasz to przy nim już jest nie taki ładny.
No nie wiem.
Poznajcie Michała i jego Poloneza. Michał jedzie z nami.
Witam, witam.
I tak, Polonez, którego przywieźliśmy, to było w lutym?
Tak, to okolice lutego myślę.
Poloneza przywieźliśmy w lutym i jego dźwięk był taki, jakby tam... No nic, jakby nie było silnika. I teraz tak, no nie znajdę, nie znajdę.
Tajemniczy pstryczek. I jest silnik.
Jest silnik skubany. Silnik jest wyremontowany. Co robiliście w silniku?
Może co nie było robione?
Czyli było zrobione wszystko.
Tak, no jest taka nadzieja.
Oponki macie takie jak i my.
O bieżnik bym się nie martwił, gorzej z tą datą.
Może nie są za nowe, ale za to nie za miękkie. Odpal i pokaż, że chodzi.
Mamy chodzi.
Proszę bardzo.
Lekki przedmuch na nowych wydechach.
A nowe wydechy wszystkie?
No, wszystkie, komplecik.
A zawieszenie?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze moment. Ale już namierzyłem wszystkie drążki.
Wiesz o tym, że są krótkie, długie?
Krótkie, długie. Ale tak się tu dzieje, no.
Uwaga, Polonez w benzynie, który robi się dieslem po włączeniu świateł. Uwaga, cyk. Grzejemy świecę.
9,7.
Drodzy darczyńcy, macie do dyspozycji metr niecały, nie? Tu jest 96 cm.
Dołem 10.
Metr 10 i na wysokość mamy 73 cm. No i taką powierzchnię mamy reklamową do udostępnienia. Link do się pomaga drugiej naszej ekipy, czyli karetki naszego Pawulon Teamu znajdziecie pod tym filmem gdzieś, może na dole, może na górze, nie wiem, ale na pewno ta zbiórka dzisiaj rusza i trzeba tam szybko uzbierać 2800 zł. Liczymy na to, że pomożecie dzieciakom z domów dziecka, a ambulans już czeka na podróż do Turcji.
No.
Dobrze, nasz Pawulon Team zaczyna wyglądać całkiem obiecująco. Tylko nasz Polonez jeszcze musi zacząć jeździć, bo się okazuje, że nasz przestał, a ten zaczął. Ale <laughs> zmiany muszą być.
Zmiany muszą być.
Nie, no obydwa pawulony muszą wyjechać. Wspierajcie, wrzućcie, pokażmy szybko, że jesteśmy w stanie zbudować darowizny 2800 na dzieciaki z domów dziecka. Jak zbudujemy tej darowizny więcej, to nikomu nic się nie stanie, a dzieciaki będą szczęśliwe. Więc działamy do przygotowywania, działamy dalej z przygotowaniem Poloneza, jednego, drugiego i za 27 dni ruszamy w podróż życia.